Oglądasz Tarnowską Kronikę Filmową Ilustrowanego Kuriera Codziennego. Wojna na Ukrainie. Mieszkańcy Tarnowa solidaryzują się z Ukraińcami. Na tarnowskim rynku, podobnie jak w całej Polsce, odbył się protest przeciwko rosyjskiej agresji.
Spotkaliśmy się tutaj w takim solidarnościowym geście, żeby wyrazić wsparcie dla Ukrainy i sprzeciw wobec agresji putinowskiej na państwo ukraińskie.
Myślę, że gdyby to przytrafiłoby się nam tutaj w Polsce, to też czulibyśmy się lepiej, pewniej, gdyby inni okazali nam wsparcie, chociażby osoby z kraju, do którego hipotetycznie moglibyśmy potem emigrować.
Oprócz tej solidarności chcę wykreować jakąś presję polityczną właśnie na politykach Polski, na politykach Unii Europejskiej.
Tarnowianie chcą wesprzeć Ukraińców w obliczu wojny. Na jaką pomoc mogą liczyć u nas uchodźcy i mieszkańcy zaprzyjaźnionych ukraińskich miast partnerskich?
Wiele osób myśli, że jako zwykły obywatel nie może zrobić nic, ale prawda jest taka, że przy dzisiejszym dostępie do internetu możemy chociażby wpłacać pieniądze na zbiórki, na amunicję dla żołnierzy, na hełmy, na kamizelki, żeby po prostu czuli się tam bardziej bezpiecznie, żeby było mniejsze prawdopodobieństwo, że taki żołnierz straci życie albo odniesie poważniejsze obrażenia.
Wśród protestujących na rynku byli także obywatele Ukrainy, którzy mieszkają w Tarnowie, ale ich rodziny zostały w ojczyźnie.
Jesteśmy tutaj bezpieczniej, ale martwię się właśnie o tym, że została tam moja rodzina. Po prostu mówią, no gdzie my tutaj wszystko zostawimy, tutaj mamy serce i duszę. I jak trzeba będzie walczyć, no to będziemy walczyć. Bardzo boli serce, bo ja mam samych bratów. I jak trzeba będzie, oni pójdą. I mam takiego małego jeszcze, ma 18 lat. No gdzie on pójdzie? No gdzie? Czy on zna, co to oznacza wojna? No nie.
O tym, co się dzieje obecnie na Ukrainie i w jaki sposób możemy pomóc, informujemy na bieżąco na naszym polsko-ukraińskim portalu nowemosty.com. Oglądaliście Tarnowską Kronikę Filmową Ilustrowanego Kuriera Codziennego.